Zaczynajmy!
Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu papcio!
Pyrek i Niko też! <laughs> Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski! <laughs> Gotowe! Ale fajnie, że pan Wiercik powierzył nam opiekę nad super misią. <laughs> Spójrz, mamy nawet pamiątkowe zdjęcie z naszej wspólnej wycieczki radiowozem papcia. Pamiętasz? Też na nim jesteś. Urocza kuleczka. <laughs> Tak błyszczy i lśni, cały w słońcu lśni. <laughs> Na dachu ma czerwone światło, czerwone światło ma i wyje uuu. A potem... <laughs> Pamiętasz? Urządziliśmy przeuroczy piknik pod jabłonką, zajadając się owocowymi smakołykami.
Pora spać, Pyrku!
Dobranoc!
Frytulko, ty i Supermisia musicie również się wyspać.
Jasne, w porządku! Gdzie ona jest? Może wpadła pod łóżko? Gdzieś znikła. Znalazła się może? Oj, misiu, gdzie jesteś? Już wiem, pewnie zostawiłam ją w salonie. Zaczekaj tutaj, sprawdzę. Znalazłaś misię? Już idę, kartofelciu.
O, moja frytunia! Hej, nie powinnaś być już w łóżku?
Ja szukałam książki.
Pora spać.
Dobranoc, papciu, pa! Znalazłaś ją? Gdzie się schowała?
Ale nadal jej nie widzę. No co? Racja! Ostatnio widzieliśmy Supermisię na pikniku. Tuż obok jabłonki. Myślisz, że zapomniałyśmy ją stamtąd zabrać? Sprawdźmy to. Może wypatrzymy Supermisię przez okno w sypialni rodziców. <laughs>
Dubi, dubi, łubi, łubi, hu, hu. O tak. Siad. Mopsikowy, mopsikowy taniec. O tak. Siad. Właśnie tak. Ha? Ha. Na, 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 na.
Nic tam nie widzę. Jest za ciemno. Naprawdę nie boisz się wyjść i szukać jej w tej ciemnicy? Powodzenia, maleńka. Nie wiedziałam, że taka z ciebie dzielna myszka. Tylko szybko. Jak mogłam zostawić Supermisię całkiem samą?
Mhm. Na, na, na. <laughs> Na, na, na.
Kartofelciu! I co? Znalazłaś ją? Jest pod drzewem? Powinnam już spać, ale musimy po nią wyjść, zanim się rozpada. Jesteś gotowa? Czas na misję ratunkową.
A ty dokąd, Frytko?
A! Cii, Pyrku, po prostu zostawiłam coś na dworze. Czemu za mną idziesz?
<laughs> Ktoś cię musi pilnować. Nie powinnaś już spać?
Owszem, ale mam zadanie. Bez obaw, misio, uratujemy cię. O nie, ale ulewa. Kartofelciu, czekaj! Tu jest! Już cię nie zostawię.
Pyrku, a ty dokąd? Powinieneś spać.
Już pędzę! Psst! Szybko, Fryteczko, wracamy!
Schowaj się, kartofelciu.
Wyszłaś po misie całkiem sama, mimo że jest po zmroku?
Aha! W końcu pan Wiercik powierzył mi super misie pod opiekę. Nie zawiodę go.
Ha! Kto by pomyślał, taka mała, a taka dzielna.
Ale nie poradziłabym sobie bez twojej pomocy. <laughs> Dzięki za wsparcie, malutka. <laughs> Super misia uratowana! Jestem wzorową opiekunką! Juhu! Uratowałyśmy ją! Udało nam się! Huh? O nie! Tylko nie to! Przez tę ulewę cała się ubrudziła! A błoto już zaschło! I co teraz zrobimy? Pan Wiercik będzie mną rozczarowany!
Przytulasek na dobranoc i idziemy spać.
Ale przecież nie umyłam jeszcze ząbków, papciu.
To biegnij, ale proszę postaraj się nie przeszkadzać mamci w kąpieli.
Jasne, papciu. Umyjemy misie w łazience.
Na, na, na.
No i jak ci idzie?
<laughs>
Pomogę ci. Pucu, pucu. O nie! Odpadła jej łapka! Powinnam była się tobą lepiej zaopiekować, super misio.
Je, je. Huh? A.
A?
Frytko, czas na kołysankę!
Jeszcze chwilkę, mamciu! Klej nie pomoże! A taśma? Mamy taśmę klejącą? Dzięki! Gdzie końcówka? Przykleiła się! O nie, nie, nie! Przepraszam cię. To nie pomogło. <laughs> Schowaj się.
Ktoś tu jest smutaskiem. Co cię gnębi? Czemu nie śpisz?
Pomóż mi.
Co się stało? Frytko?
No i wszystko zepsułam. Zostawiłam super misie pod jabłonką. Umorosała się w błocie, a kiedy ją myłam, to wtedy odpadła jej łapka.
O raju.
Tragedia! Przecież pan Wiercik specjalnie powierzył mi klasową misię na weekend, żebym się nią odpowiednio zaopiekowała.
A ja ją zniszczyłam!
O, Frytulko, mogłaś do mnie przyjść. Pomogłabym.
Chciałam być samodzielna i naprawić ją bez niczyjej pomocy, a tylko pogorszyłam sprawę.
Nie płacz. Razem na pewno coś wymyślimy. Zaraz się nią zajmiemy. A teraz przetnij nitkę, proszę. Gotowe. Cała i czyściutka.
Wygląda, jakby nic złego się jej nie przytrafiło. Za tydzień kolejny wesoły skoczek będzie się mógł nią nacieszyć. Dziękuję, mamciu. Jak się czuje mopsiątko w twoim brzusiu?
<laughs> Fantastycznie, moja kochana Frytko. Wiesz, nie może się doczekać, żeby posłuchać, jak jutro zagrasz na pianinie.
O, faktycznie! Jutro zaczynam naukę.
Chodźmy, Frytko.
Teraz papcio zabierze cię prosto do łóżeczka.
A możesz zaśpiewać mi jeszcze kołysankę, babciu? Tak ładnie, proszę.
Przykryj się, późno już, pieski idą spać. Przykryj się, późno już, pieski idą spać. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie już. Mopsik lula luli laj, chrapu chrapie już.
Cieszę się, że jesteśmy lepszymi opiekunkami niż myślałam, prawda, kartofelciu? Mamciu, nie mogę się doczekać mojej pierwszej lekcji muzyki. Wkrótce zostanę pianistką taką jak mamcia. Pani od muzyki! Już jest!
O, otworzysz jej drzwi, Frytko?
Nic pani nie jest?
Nic a nic! <laughs>
Zapraszam do salonu.
O, raju! Niezdara! <laughs> Dzień dobry! Jestem Kakadu Corella.
Witamy na ulicy Spacerowej.
Jak miło! Bardzo lubię tę okolicę. Roxy, która tu mieszka, była moją uczennicą.
Ja znam Roxy.
<laughs> To milutkiej nauki, Frytulko. W razie czego jestem w kuchni.
Dzięki, mamciu!
Zgadniesz, kto to? Jest mała, ma słodki pyszczek i zaraz zacznie swoją pierwszą lekcję gry na pianinie.
<laughs> Tak, to ja, Frytka! Nie mogę się doczekać, żeby nauczyć się grać.
<laughs> Wspaniały entuzjazm! No to jazda!
No to od jakiego utworu zaczniemy?
No, wiesz, trochę to potrwa, zanim nauczysz się grać. Musisz poznać podstawy. I to nutka po nutce.
O!
<laughs> Na początek nauczymy się grać pojedyncze nutki, a potem połączymy je razem w całe melodie.
Zupełnie jak mamcia.
Zgadza się! Pierwsza nutka, z którą się zapoznasz, jest tutaj. Oto środkowe C. Poznajcie się, twoja kolej. <laughs> O, Fryteczko, doskonale! Oto nagroda. Śmiało! Naciesz się jej wspaniałym brzmieniem. A!
Grajcie dalej! Otworzę! Witaj, Niko. Cześć, Amando!
Cześć!
Wesołe cześć! Czy mogę o coś zapytać Frytkę?
O, Niko. Niestety właśnie uczy się grać na pianinie. Może mógłbyś odwiedzić ją nieco później?
Pewnie. Wesołe cześć!
Wesołe cześć!
Oho, od razu słychać postępy. Otworzę!
To znowu ja, prze pani. Może mi pani powiedzieć, do której godziny Frytka ma dzisiaj lekcję muzyki, bo mam do niej ważne pytanie.
Niko, oto środkowe C.
Powiem jej, żeby cię odwiedziła, gdy skończy lekcję.
To wie pani co? Poczekam. Pa!
Pa!
<laughs> Tak trzymaj, Frytko.
Dzięki, mamciu. Proszę pani, mogę już coś zagrać?
Proponuję najpierw małą zabawę. Zejdź proszę na chwilę na podłogę, zrób kręciołki i spróbuj znaleźć środkowe C.
To będzie dla mnie bułka z masłem. Hurra! Środkowe C! Tak jest! Łatwizna! Środkowe C jest... Gdzie ono jest? O nie! To tutaj się ukryło. Dzięki, kartofelciu.
O! Wybornie, Frytko! Przykleiłaś gwiazdkę, żeby łatwiej znaleźć środkowe C. <laughs> Brawa za pomysłowość!
Dziękuję. <laughs>
Jestem z ciebie taka dumna, moja Fryteczko.
Łakocie mniam, mniam!
Ale pychotka!
O, nie przerywajcie sobie, zaraz sprawdzę, kto się tak dobija. O, Niko, to ty. Znowu.
Tak.
Mhm.
Muzyka ucichła, więc pomyślałam, że już po lekcji.
Hm?
Mogę o coś zapytać Frytkę?
O, <laughs> pewnie, pytaj.
Ależ, Frytko, przecież lekcja muzyki jeszcze się nie skończyła.
Nie?
Ale pewnie się ucieszysz, że już pora na naukę kolejnych nutek, a potem całej melodii.
Tak szybko ci idzie, Frytko? Opanowanie melodii zajęło mi wieki.
To ty potrafisz zagrać melodię? Czy Niko może nam coś zagrać? Bardzo proszę.
<laughs> Chętnie posłuchamy, jak grasz.
No to do dzieła. Uwielbiamy muzykę. Naprawdę przepięknie.
O, naprawdę jesteś doświadczonym pianistą.
Dzięki!
Chyba nigdy nie nauczę się grać tak dobrze jak Niko. No dobra, spróbuję. Pani Corello, czy nauczymy się dzisiaj jakiejś melodii?
O, no pewnie. Mamy jeszcze trochę czasu.
Ale co będzie z moim pytaniem?
Porozmawiacie, jak już będzie po lekcji.
Ale
Zapytasz ją później.
Pa, do zobaczenia!
Frytko, zagraj proszę środkowe C. Dobrze. Kolejne nutki to D i E.
D, E, D, E.
<laughs> Idzie ci coraz lepiej. A teraz zacznij od C.
Ale to tylko trzy nutki.
Zagraj je i powstanie melodia.
Dalej, mała, gramy razem. <laughs> C, D, E, C, D, E.
Brawo! Nie przerywaj. Dobra robota!
Niech każdy wie, że znam nutkę C. C, D, E, E, D, C. 4 lata mam i znam nutkę C. C, D, E, E, D, C.
Wyśmienicie!
Niech każdy wie, że znam nutkę C.
O,
C, D, E, E, D, C. 4 latka mam i znam nutkę C.
Jesteśmy!
C, D, E, E, D, C. C, D, E, E, D, C.
Jestem z niej taka dumna, że tak szybko opanowała te trzy nutki.
Racja.
C, D, E, E, D, C.
Można pomyśleć, że ktoś jej pomaga.
Tak, tak! Ukryj się, kartofelcu.
Ekstra! Hip, hip, hurra!
Pomuzykujmy wszyscy razem.
A, świetny pomysł!
Ale naucz nas wcześniej melodii.
Łatwizna! C, D, E, E, D, C. To wszystko!
Rozpiera mnie duma! O!
Niech każdy wie, że znam nutkę C. C, D, E, E, D, C. 4 lata mam i znam nutkę C. C, D, E, E, D, C.
Mała pianistka! Zna nutkę C!
Opanowała już nutkę C i D i E. O tak! E, D, C.
Juhu!
Mała pianistka zna nutkę C.
Pianistka! Zna nutkę C. To prawda! C, D, E, E, D, C.
Opanowała już nutkę C.
Brawo! C, D, E, tak!
O tak!
E, D, C.
Świetnie, Frytko!
Brawo! Ukryj się, kartofelcu.
To było wspaniałe! A, zasłużyłaś na kolejną gwiazdkę.
Dziękuję pani.
Do zobaczenia niebawem! Pamiętaj, żeby dużo ćwiczyć. Pa!
Do zobaczenia!
Uff, bez ciebie nie dałabym rady, kartofelcu. Zasłużyłaś na gwiazdkę.
Frytko, masz już czas porozmawiać?
Aha.
O, ekstra! Ponieważ mam dzisiaj do ciebie bardzo ważne pytanie.
Mów śmiało, Niko.
Może chciałabyś wpaść do mnie w odwiedziny? Moglibyśmy się bawić przez cały dzień, zjedlibyśmy podwieczorek.
Ale fajowy pomysł.
O!
<laughs> To kiedy?
Jutro?
Mogę, mamciu?
Mhm.
O tak!
Zgodziła się, mamo.
O!
Do jutra, Frytko!
Ale miłe zaproszenie. Będzie ekstra!
Pobawimy się razem, Niko i ja. C, D, E, E, D, C.